Cześć. Dzień dobry wszystkim. Jest piękny poniedziałek, słoneczny, taki przedwiosenny. Zieleń kwitnie, ale nie to jest tutaj najistotniejsze dzisiaj, bo dzisiaj będę Wam recenzował mm, rzecz niezwykle przydatną w E D C, mianowicie portfel, czy raczej etui na karty. Etui zostało wyprodukowane przez yy, markę Tasmanian Tiger, no, znana marka, która słynie głównie z produkcji oporządzenia taktycznego, plecaków, różnego rodza-, rodzaju pauczy, kieszeni, no, które są bardzo wysokiej jakości. Teraz no, może taki drobiazg, jedna z tańszych rzeczy produkowanych przez Tasmaniana, czyli ten R F I D Card Holder. Card Holder, y, R F I D dlatego, że został, nazywa się R F I D dlatego, że posiada blokadę chroniącą karty przed przypadkowym odczytem. Jest to tak zwana folia kryptaloj, no, która blokuje fale radiowe. Portfel ma wymiary dziewięć i pół na sześć centymetrów, a jego waga to piętnaście gramów. Został uszyty z takiego, y, materiału syntetycznego, poliamidu, który jest w takim splocie ripstop. No wiadomo, że ten ripstop zawsze wzmacnia trochę tkaninę. Y, więc tak, z zewnątrz, no portfel występuje w dwóch wariantach kolorystycznych, przynajmniej ja wiem tylko o dwóch, czyli to jest kolor czarny i kolor oliwkowy. Na zewnętrznej stronie mamy logo Tasmanian Tigera, czyli no wymarły gatunek australijskiego, tasmańskiego ssaka. Tutaj mamy logo R F I D Block. Co mamy z drugiej strony? Z drugiej strony mamy metkę Tasmanian Tiger, która potwierdza oryginalność produktu. Mamy taki panel, mały panel velcro. To znaczy nie wiem, czy on służy na narzepkę, czy raczej do tego, żeby no, gdzieś w jakiejś ładownicy E D C może ten portfel podpiąć, żeby, żeby był stabilnie zabezpieczony. To znaczy tutaj się znajduje, z góry mówię, że tutaj się znajduje rzep pętelka, czyli trzeba to przypiąć na rzep haczyk. Tutaj znajduje się gumka, która zabezpiecza całość przed przypadkowym otwarciem. Gumkę zdejmujemy i dostajemy się do wnętrza. A co mamy w środku? Mamy cztery po dwóch stron, z ka-, z każdej ze stron Mamy po dwie kieszonki na karty bankomatowe, czy to na dowód osobisty, no na wszystkie te takie standardowe dyskietki. Ja Wam powiem, że ja noszę w tym portfelu chyba siedem czy osiem różnych dyskietek. No mieści się to bez problemu, myślę, że nawet dziesięć, dziesięć tych dyskietek też się tutaj zmieści, no tylko że wiadomo, musimy tutaj do tych kieszonek włożyć więcej niż jedną, no ale do każdej z tych kieszonek bezpośrednio, bezproblemowo wejdzie, wejdą przynajmniej dwie, a nawet trzy takie różne karty czy dyskietki. Portfel jest taki lekko, lekko sztywny. Tu się znajduje taka, pod, tą, pod tym materiałem poliamidowym znajduje się taka wkładka. No również ta folia zabezpieczająca, ale nie wiem, czy tam się nie znajduje coś jeszcze. Jest taki lekko sztywnawy. Nie wiem, no nigdy go nie rozpruwałem, także nie, nie powiem Wam, czy poza tą folią coś jeszcze się znajduje. No ale prawdopodobnie jest to jakaś taka usztywniająca wkładka. Co mogę powiedzieć o praktyczności tego portfela czy tego etui? Nosić się to bardzo fajnie, bo jest to naprawdę niewielkie, mniejsze niż taki standardowy portfel otwierany no, na trzy razy, składany, który no, zajmuje, wypycha praktycznie całą kieszeń. Dlaczego jest to no, praktyczniejsze? No bo no, współcześnie rzadko chyba nosimy, coraz rzadziej nosimy przy sobie dużą ilość gotówki. No wiadomo, że czasami się może zdarzyć, że nosimy ją przy sobie, no ale nie, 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 nie ma, nie ma co ukrywać, że współcześnie płatności tradycyjne, płatności gotówką w większości przypadków zostały zastąpione no, przez płatność kartą bankomatową, no, czy nawet przed, przez płatność blikiem czy telefonem. Także no, czasami nosimy przy sobie gotówkę, aczkolwiek no, coraz rzadziej, coraz rzadziej. Jakie rzeczy ja tutaj noszę? Noszę dowód osobisty, noszę kilka takich kart, można powiedzieć, identyfikacyjnych, czy to kartę, kartę zdrowia z funduszu ubezpieczeniową, no i noszę karty bankomatowe, noszę karty biblioteczne. Wszystkie takie właśnie standardowe dyskietki się tutaj zmieszczą. No jest to bardzo dobra rzecz, także no wiadomo, że czasami w niektórych sytuacjach też potrzebujemy tego portfela, bo na przykład mamy jakiś dokument, czy to nie wiem, w postaci jakiejś książeczki, którą musimy nosić w dużym portfelu, ale myślę, że na co dzień właśnie taki card holder, etui na karty z R F I D to jest po prostu no, najlepsze i najpraktyczniejsze rozwiązanie. Ile kosztuje to etui? No, no nie jest drogie, kosztuje no myślę, że nie więcej ni-, niż pięćdziesiąt złotych, nawet koło czterdziestu można gdzieś znaleźć w internecie.
Jest to bardzo fajna rzecz, bardzo praktyczna. No, właściwie jest to następca, chyba w dzisiejszych czasach można powiedzieć, że jest to następca st- standardowych portfeli z kieszonką na bilon, z kieszonką na banknoty i tak dalej. Dziękuję Wam wszystkim, że dotrwaliście do końca tego odcinka. Życzę Wam y, miłego dnia. No wiadomo, że już wiosna, już tuż, tuż robi się ciepło, zielono. Także będziemy dużo z domu wychodzić. No i będziemy na pewno wiosną w większym stopniu eksploatować nasz szpej E D C, nasz szpej militarny, taktyczny i survivalowy, aniżeli robiliśmy to w okresie zimowym. Przepraszam Was, że, że tutaj coś stuka, tutaj nieopodal, no kilkaset metrów stąd trwają jakieś prace remontowe, ale mam nadzieję, że no nie wpłynie to negatywnie na odbiór tej recenzji. Dziękuję, trzymajcie się, cześć.